Ciekawostka numer jeden. W jednym z artykułów Newsweeka pojawiła się informacja o tym, że Michał Materla miał dostać rewanżową walkę z Mamedem Chalidowem na K S W trzydzieści dziewięć na P G E Narodowym. Jednak nie doszło do tego pojedynku, ponieważ Szczecinianin został aresztowany. Informacja została potwierdzona przez menadżera Materli. Ciekawostka numer dwa. Były mistrz U F C Chris Weidman ma konto na platformie Twitch, gdzie regularnie udostępnia streamy, jak gra między innymi w Call of Duty czy Counter-Strike Go. Ciekawostka numer trzy. Zawodnicy M M A po przegranych walkach często wymyślają niecodzienne przyczyny porażek. Jedną z najoryginalniejszych była ta, którą przedstawił po pojedynku z Philem Davisem były zawodnik Bellatora, Emmanuel Newton. Uprawiałem seks na trzy, może cztery godziny przed walką. To było głupie. Przy pierwszym obaleniu Phila uszkodziłem sobie żebra. Uprawianie seksu zdecydowanie osłabiło moje biodra. Dzień wcześniej podczas medialnego treningu zafundowałem mojemu trenerowi dużą ilość obrotówek. Nie mógł mnie nawet dopaść. Przy pierwszym obaleniu Phil złapał mnie, gdy wyprowadzałem obrotówkę i wtedy uszkodziłem sobie żebro. Nawet kiedy się rozgrzewaliśmy, mój trener zapytał mnie, gdzie jest twoja siła? Mam nauczkę na przyszłość. Ciekawostka numer cztery. Conor McGregor jest drugim Irlandczykiem, który zasilił szeregi U F C. Było to w dwa tysiące trzynastym roku. Natomiast pierwszym zawodnikiem z tego kraju, który zadebiutował w największej organizacji na świecie, jest Tom Egan. Pierwszą i jedyną walkę dla U F C stoczył w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy to przegrał z Johnem Hathawayem. Ciekawostka numer pięć. Tomasz Narkun w dwa tysiące dwunastym roku na ósmych Mistrzostwach Polski w Submission Fighting zwyciężył pojedynek z aktualnym zawodnikiem U F C Oskarem Piechotą. Ciekawostka numer sześć. Belgijska zawodniczka M M A Cindy Dandois w dwa tysiące jedenastym roku zwyciężyła swoją walkę przez techniczny nokaut w drugiej rundzie, będąc w drugim miesiącu ciąży. Zawodniczka doskonale wiedziała o tym fakcie i stoczyła pojedynek z pełną świadomością, że jest w ciąży. Ciekawostka numer siedem. Portal Eurosport kropka p l w dwa tysiące dziewiątym roku po debiucie Pudziana w K S W podał informację, że telewizja Polsat prowadzi rozmowy ze słynącym z wielu bujek hokeistą ligi N H L, Krzysztofem Oliwą, w kontekście kolejnej walki Mariusza. Ostatecznie pojedynek jednak nie doszedł do skutku. Ciekawostka numer osiem. Derrick Lewis w dwa tysiące piątym roku otrzymał wyrok w zawieszeniu, ponieważ pobił członka rasistowskiej organizacji Ku Klux Klan, który nawyzywał go i mierzył do niego z shotguna. Jakiś czas później złamał zasady ustalone wcześniej w sądzie, przez co trafił za kratki, gdzie miał spędzić pięć lat. Ostatecznie wyrok skrócono do trzech i pół roku. Ciekawostka numer dziewięć. Zawodnikiem, który ma na koncie najwięcej przegranych pojedynków w M M A w historii, jest Jay Ellis. Jego łączny rekord to piętnaście zwycięstw, dziewięćdziesiąt jeden porażek.
Ciekawostka numer dziesięć. Czołowy zawodnik U F C wagi półśredniej Leon Edwards ma brata, który także walczy w M M A. Fabian Edwards mierzy się w dywizji średniej, ma rekord dziewięć do zera i aktualnie toczy boje dla Bellatora, gdzie jak dotąd zwyciężył pięć razy. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.